Na wakacjach byłem, nic nie nagrywałem, miałem wolne, każdemu się należy. No i tuż przed powrotem z wakacji usłyszałem o tragedii, jaka miała miejsce w Polsce. Nie, to nie była tragedia. To było morderstwo. Eee, I tak teraz, abstrahując od tego morderstwa, to chciałbym drogim kolegom myśliwym w Polsce coś przypomnieć, bo chyba zapomnieliście. To, co trzymam w dłoni, to nie jest wykałaczka. To jest sztucer. Broń. Drodzy koledzy myśliwi, jak bierzemy broń do ręki, to z automatu zaczynamy myśleć w kategoriach blos. Cóż to jest ten blos? Blos to w rozwinięciu broń jako całość. Lufa jako narzędzie, z którego wylatuje taki pocisk. Otoczenie to wszystko to, co znajduje się wokół nas i za co trzyma, i za co jesteśmy odpowiedzialni. Spust to taki dzyndzel, wiecie, tutaj. I to jest nasza ostat-, to jest nasz ostatni bezpiecznik. Dlaczego mówię o blosie? Ano mówię o blosie dlatego, że morderca, który zastrzelił tego nieszczęsnego człowieka, będę mówił o tym człowieku nie myśliwy, tylko morderca, bo to morderca. Nie wiem. Zaćmienie umysłu? Nie, bo to by go broniło. To by znaczyło, że przez sito przedostał się człowiek całkowicie nieodpowiedzialny. Jak bierzemy broń do ręki, broń traktujemy ją zawsze jak nabitą. Więc zanim cokolwiek z nią robimy, to wypinamy magazynek, patrzymy, jest pusto. Cofamy zamek. Jak mamy słabe oczy, to mamy mały palec, wkładamy go tam sobie, grzebiemy, czy tam przypadkiem nic nie siedzi.
I nigdy, przenigdy nie celujemy nawet pustą bronią w stronę człowieka. No, chyba że będzie to samoobrona, ale to już jest inny temat. Myśliwy się tłumaczy, morderca się tłumaczy, że pomylił człowieka z dzikiem. Ot ciekawostka. Ja naprawdę nie wiem, jak można pomylić człowieka z dzikiem. Drodzy myśliwi, mój kanał to ciul, ale jest kanał magazynu Fragout. Tam królik zdobył zdjęcia miejsca, gdzie zdarzyło się to morderstwo i zastrzelony człowiek znajdował się w oświetlonym terenie. Więc nawet dysponując lunetą tradycyjną, to raczej ciężko by go było pomylić z dzikiem. Jak doszło do tego morderstwa? Będę się upierał przy morderstwie, tak. Być może myśliwy chciał sobie sprawdzić lunetę i jak ostatni dureń złamał blos. Skierował lupę w stronę człowieka. Być może nacisnął spust tylko przypadkiem. Wiadomo, że jak jest sztucer z przyspiesznikiem, to pierdnięcie komara wywoła wystrzał. A może miał tak delikatny spust? Nie wiem. Nawet nie wiem, z czego strzelał. Prawdę mówiąc, gówno mnie to obchodzi. Drodzy koledzy myśliwi. Tak, też jestem myśliwym. Też poruszam się z bronią w łowisku. I kurczaki też ponoszę odpowiedzialność za swoje czyny. Blos. Broń, lufa, otoczenie, strzelba. To jest taka kuźwa szkółka, że wy wyrwani z nocy, ze snu w nocy, o północy i po ciężkim pijaku powinniście wiedzieć, co to jest blos. Dlaczego go tak warto przestrzegać? Choćby po to, żeby nie zostać mordercą.
Dwa. Jest regulamin polowań. Jest coś takiego, nie? Nie wolno strzelać w kierunku zabudowań. Nie wiem, jak to wygląda w Polsce dokładnie z przepisami. U mnie w Norwegii traktuje się bezpieczny odstęp jako pięć tysięcy metrów. Eee, czyli nie mogę celować w budynek. Wiecie, taka głupota, nie? Żeby mi przypadkiem do głowy nie przyszło, że będę celował w budynek. Nie wolno mi celować w stronę e, majątku ruchomego, tudzież nieruchomego. To jest wszystko, to są wszystko zasady bezpieczeństwa. Te wkładanie palca do komory, tak, będziecie się śmieli. Palcówkę w sztuce że robi. Tak, robię. Za każdym razem jak schodzę z łowiska, to pierwsze co robię, to wypinam magazynek, cofam zamek, łapię ten ostatni nabój i mimo że wiem, że nabój jest wyjęty, to jeszcze tam wkładam palucha, żeby mieć pewność, że nic przypadkiem się nie stało. Bo to jest mój zasrany obowiązek i zasranym obowiązkiem każdego, kto porusza się z bronią, kto posługuje się bronią, jest dbanie o bezpieczeństwo, a nie strzelanie do ludzi. Prokurator uznał, że myśliwy dysponował narzędziami, które mogły umożliwić identyfikację celu. Ja domyślam się, że pewno była to jakaś termo albo noktowizja, no bo polowali na dzika w nocy, więc wtedy zarówno termo, jak i nokto jest dopuszczalne. Przynajmniej tak słyszę na kanałach myśliwych w Polsce. To wyjaśnijcie mi do cholery ciężkiej, jak to jest, że osoba zaopatrzona, czy to w termo, czy w nokto, nie potrafi rozpoznać celu. Kurczę, ja używam najtańszego, jednego z tańszych monokularów, Zeiss D T S jeden, i ja bez problemów z około ośmiuset metrów odróżniam sylwetkę człowieka od sylwetki psa.
A tu myśliwy nie dał rady. Nie, no oczywiście ja wiem, o co chodzi. Pan morderca się tłumaczy, że pomylił człowieka z dzikiem. Tylko pan morderca w swoim zapędzie do obrony zapomniał, że kuźwa nie wolno nam strzelać do nierozpoznanego celu. W Norwegii jest to samo. Ktoś powie, no mógł się zagotować emocje polowania. Nie kuźwa. Emocje polowania to rozumiem, jak jesteśmy na, jesteście na zbiorówce, idzie pędzenie, chcecie strzelić jakiegoś kabana i okazuje się, że pospieszyliście się i zastrzeliliście lochę. To jest pomyłka. Ale jak kuźwa stoisz, czy siedzisz w zasadzce, to ty masz czas cel obwąchać z każdej strony. Tym bardziej przy nowoczesnej technice. Pan myśliwy się broni, bo myśli, że ktoś to uwierzy. Tylko pan myśliwy morderca nie pomyślał o tym, obierając pomyliłem z dzikiem, że kurza noga w ten sposób sam się przyznaje do tego, że złamał zasady bezpieczeństwa polowania. Złamał je co najmniej podwójnie. Strzał do nierozpoznanego celu i strzał w kierunku zabudowań. Przecież to był jego rejon. On jest z tego koła łowieckiego. To co, myśliwy nie zna swojego obwodu? Ej! Po stażu, który tam trwa minimum dwanaście miesięcy, to on kurczę blade powinien po ciemoku chodzić po tym obwodzie i wiedzieć, gdzie, kiedy, która gałązka się złamała. Więc bajanie o tym, że ach, pomyliłem z dzikiem, yy, czy cokolwiek innego, no sorry, słabo to brzmi. A.
Więc to nie była pomyłka, to było morderstwo. Spowodowane nie wiem czym. To już niech sąd rozstrzyga. Ja od tego nie jestem. Ale co mnie wkurzyło? Jest profil na Facebooku Wildman. Domyślam się, że albo jest to prowadzone przez jakiegoś myśliwego, albo też yy, przez kogoś może z zarządu P Z L. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie będę tego sprawdzał. Mam w to w nosie. Eee. Osoba prowadząca ten profil napisała coś w tym stylu, że jak tylko będzie wyrok, to pozbędziemy się pana z P Z L. Po pierwsze, no kocie, tak, kot się za mną stęsknił, nie było mnie miesiąc w domu, piszczy, domaga się pieszczot. Po pierwsze, kurczę blade, to wiadomo już, że zastrzelił. Po drugie, to już wiadomo, że złamał zasady bezpieczeństwa. I to złamał je w sposób drastyczny. Więc jeżeli ktoś mówi, że musi poczekać na wyrok sądu z pozbyciem się takiego człowieka z koła, z ponoć elitarnego związku, to chyba coś mi się kurczę blade nie klei. Ja przepraszam, ale w tym momencie zachowanie osoby, tego, tej, która prowadzi profil Wildman na Facebooku, zaczyna mi przypominać zachowanie jakiegoś księżulka, który wie, że ksiądz obok w parafii dupcy dzieci, ale dopóki wyroku nie ma, dopóki nie jest głośno, to ja nic nie wiem, ja ślepy. Bo wyroku nie ma, to bo on jest niewinny. No kurczę nie. Mówienie, że pomyliło się z dzikiem, słuchajcie, to już jest kuźwa żałosne. To już to jest chyba tłumaczenie każdego, kto złamał zasady bezpieczeństwa i strzelał do nierozpoznanego celu. Pomyliłem z dzikiem, pomyliłem z dzikiem. Wiecie, że już nawet koszulki krążą po internecie z napisem to nie dzik? Że memy z tym krążą? Ludzie, do cholery. Dostajemy do ręki broń. Broń służy do zabijania.
Jesteśmy jedyną legalną grupą, która ma prawo użyć tej broni, mówię o, oso- o osobach cywilnych, która ma prawo użyć tej broni poza strzelnicą. To nakłada na nas specjalne obowiązki. To nakłada na nas odpowiedzialność. A nie, że kurczę wychodzi jakiś łepek, wali kulę w człowieka, który stoi przed swoją bramą i gościa zabija. To jest morderstwo. Morderstwo i jeszcze głupie tłumaczenie. Pomyliłem z dzikiem. Jak mówisz, że pomyliłeś z dzikiem, to znaczy, że strzelałeś do nierozpoznanego celu, że nie obejrzałeś celu dokładnie. Bo kuźwa, jak strzelasz do nierozpoznanego, mówisz, że pomyliłeś z dzikiem? No dobra. A skąd wiesz, że ten dzik, do którego strzeliłeś, to nie będzie locha z młodymi, bo teraz pasiaki się trafiają praktycznie całym rokiem. To co, lochę zabijesz? Taki myśliwy jesteś? O kurczaki. Bo ty nie myśliwy jesteś, ty bandyta. Więc przestańcie y, mówić o tym, że pomylił z dzikiem, pomylił z sarną. Szkoda, że z wszami nie pomylił. Wtedy może sztucera nie użył, tylko jakiegoś szamponu. Tłumaczenie, że pomylił z dzikiem, to po prostu pieprzenie w bambus jest. Dobra, przepraszam, troszkę mi się ulało, ale kurczę, macie przegwizdane w Polsce, macie Dorożałę, macie jakiś tam pseudospecjalistów i zamiast zadzwonić prezesi kół do Możdżonka, powiedzieć: prezes, mamy przegwizdany okres, jest ciulowo, jest na nas nagonka, musimy się pilnować, musimy zacisnąć pośladki, to słyszę głosy broniące tego mordercy. No nie, kuźwa. Albo, albo zadbacie koledzy sami, albo za chwileczkę usłyszycie sztandar wyprowadzić. Tak, bo obecnie nikt nie myśli o tym, co się stanie, że jak myśliwych nie będzie. Tylko pan Dorożała ogłosi sukces, powie sztandar wyprowadzić, P Z L zlikwidować, a zwierzyna niech sobie rośnie zdrowo i szczęśliwie. A co będzie za pięć lat, to sobie niech rolnicy się martwią, pan Dorożała wtedy już nie będzie ministrem, czy tam sekretarzem, nie wiem, kim on, kim on jest.
Więc drodzy koledzy myśliwi, zaciśnijcie te pośladki, jak widzicie pajaca, który łamie przepisy bezpieczeństwa, jak łamie przepisy polowań, to walcie takiego kolesia w łeb czym ciężkim, dzwońcie do swojego prezesa koła, czy dzwońcie do zarządu wojewódzkiego, mówcie, słuchaj, pan taki i taki spierdzielił robotę, wartałoby go albo przeszkolić od nowa, albo zabrać mu papiery i niech spieprza. Bo znowu, bo znowu będzie nieszczęście i znowu będzie gadanie, że myśliwy pomylił z dzikiem. Pomyślcie pod tym kątem. Bo ja może za lat piętnaście dwadzieścia wrócę sobie do Polski, będę chciał zabrać swoje zabawki do Polski, będę chciał zapolować i usłyszę, nie możesz, bo nie ma Związku Łowieckiego, bo was rozwiązali. Więc jak już nie docierają argumenty takie no stricte etyczne, że nie wolno nam strzelać do ludzi, to pomyślcie o, po prostu o tym, że za chwileczkę możecie nie móc w ogóle strzelać. Pamiętajcie o tym, że jesteśmy grupą bardzo uprzywilejowaną. W sezonie łowieckim broń na ramię, do lasu i możemy strzelać poza strzelnicą, ale to się wiąże z odpowiedzialnością, a nie z dzikiem. Dziękuję, to wszystko na dzisiaj. Miłego popołudnia życzę. Darz bór.